Matura 2019, poziom rozszerzony, czerwiec, zadanie dziewiąte. Udowodnij, że dla każdej liczby nieparzystej n wyrażenie n do potęgi piątej odjąć 3n do potęgi czwartej odjąć n dodać 19 jest podzielne przez 16. Jeżeli to 19 rozłożę na dwa składniki, na 3 i na 16, no to dzięki temu, że mam trójkę, to widać, że z tych pierwszych czterech będę mógł grupować. Natomiast 16 jest podzielne przez 16, czyli jeden składnik podzielny przez 16. Jeżeli wykażę, że to wyrażenie też jest podzielne przez 16, no to jeżeli mam dwa składniki podzielne przez 16, to znaczy, że całość też jest podzielna przez 16. To jest tak, jakbym 16 mógł tutaj zapisać, że to jest podzielne przez 16, czyli 16 razy coś. Tutaj mam 16 i to 16 wyłączam przed nawias. Czyli jeżeli każdy ze składników jest podzielny przez 16, to to już wystarczy. No to tą pierwszą część grupuję, czyli n do potęgi czwartej przed nawias, zostaje n odjąć 3, tutaj minus 1 przed nawias, napiszę tą jedynkę, łatwiej będzie potem grupować, ale oczywiście tej jedynki nie trzeba pisać. Teraz wspólny czynnik n minus 3, czyli n minus 3 przed nawias, w nawiasie zostaje n do potęgi czwartej odjąć 1. N do potęgi czwartej odjąć 1 rozkładam z wzoru na różnicę kwadratów, czyli n kwadrat odjąć 1, n kwadrat dodać 1, dodać 16. No i n kwadrat minus 1 rozkładam jeszcze raz ze wzoru na różnicę kwadratów, czyli n odjąć 1, n dodać 1, n kwadrat dodać 1 i dodać 16. No i teraz tak, ważne to, co mam w założeniu, czyli n jest nieparzyste. I to wiem z założenia. No to w takim razie, jeżeli n jest nieparzyste, to n minus 3, czyli jak od nieparzystej liczby odejmę trójkę, to mam liczbę parzystą, czyli podzielna przez 2. Jeżeli od n minus 1, jeżeli od n odejmę 1, czyli od nieparzystej odejmę jedynkę, to ta liczba jest parzysta. Jeżeli do liczby nieparzystej dodam 1, to ta liczba jest parzysta. Jeżeli liczbę nieparzystą podniosę do kwadratu, to mam liczbę nieparzystą, plus 1 jest to liczba parzysta.
Co oznacza, że mam iloczyn czterech liczb parzystych, czyli podzielnych przez 2. No to w takim razie, jeżeli każdy z czynników jest podzielny przez 2, to znaczy, że całość jest podzielna przez 16. No jeżeli jest podzielne przez 16, to znaczy, że da się zapisać jako 16 razy jakaś liczba całkowita, czy w tym przypadku naturalna, całkowita wystarczy. I wyłączam 16 przed nawias, czyli mam 16 razy k, co należało wykazać.